Hej, tu Hubelek, witam w kolejnym filmie z Legit Cheatingu. Dzisiaj będziemy grać znowu na Select Fire i będziemy próbować wbić globala. Pierwszy napisał ten pan komentarz, gratuluję. Zobaczcie cały ekwipunek w grze, mam nadzieję, że wam się spodoba. Zapraszam was do oglądania. Czemu? Powinno być na M4? Okej, czasami jest taki bug. No, co mogę powiedzieć? Widać, że wam seria się podoba i że wolicie bardziej z głosem niż bez głosu. Rozumiem, czaję. A nie czaję tego, czemu ja tam mam na tym M4A4 decimatora, jak mam przecież M4A1S. W ogóle, jak wam się podobał ten loadout fioletowy, Big Boy? <laughs> Dla mnie jest git, podoba mi się. Chciałbym taki mieć.
Заявляю, люди несложные, но не легкие.
Gram na Rusków i z Ruskami. I nie trafiłem tego gościa ani razu. Już mi się nie chce ich słuchać. A, bo... Nie no! I co, znowu mam? Czek... O. Dobra, w końcu po 25 minutach znalazłem mi grę. O, muszę sobie mikrofon przybliżyć. W końcu po 25 minutach znalazłem mi grę. Ten gościu był zmutowany, więc albo cheatuje, albo po prostu toxic. W sumie sobie odmutuję team, bo nie wiem, co coś mówią. O, z tymi miałem grać, z tymi chłopami, co tutaj są. Miałem z nimi grać, ale no. I think it's big. A, zmieniłem sobie ten przecież. Zmieniłem sobie tego, przecież. Bo ja grałem HVH. A, nie grałem na tym koncie akurat. Muszę to zmienić, dobra. Na V. Był tu, widziałem go. Ja też mam przygotowany konflikt na semi-rage, ale jest na one-tap cracku niestety. Nice. Jak kupię sobie normalnego one-tapa, to wtedy będę grał nawet legit na tym one-tapie. No, tutaj możecie zobaczyć sobie na tym fioletowym ekwipunku, teraz trochę pokażę skinów. No, coś tam mam. Ping też nie mam za duży. Wszystko git. Oni do under. A to jest A. Ale heady robią. O, widziałem gościa. O, widzę gościa. Tu jest. No właśnie. Well, to był bardzo... Okej, dobra, ten tylko się cheatuje. Na czas tego zabić tą AWP. Leży.
Co on miał? Kacza. Ale backtrack poszedł, nie wierzę. <laughs> Ale backtrack, kurczę, mordo. To był backtrack to the moon. Nice. Nie wiem, czy mój team też cheatuje. No ciekawe by było, naprawdę. Ciekawe, czy enemy team cheatuje. Na razie wygląda, że trochę. Ten skin też jest ładny. Nie wiedziałem, że w ogóle taki istnieje do P250, ale ładny jest. Może tego kupię na mainie. Znaczy no, na mainie na razie mam. Na razie mam na mainie, kurde tego. Niebieski ekwipunek cały. Oprócz oczywiście kosy, rękawiczek, no i tam oczywiście miałem jeszcze M4 i AWP, niestety.
Don't stop me, idiot. Shut the fuck up, baby, and don't cry.
Ja szkoda, że AWP nie miałem, teraz będę mieć. No akurat po to petkę kupiłem teraz. Bym miał na Nate'a, a nic, trudno. Ale ci trigger bot, myślę. Ta. No i bo Windows jest fajny. Powiem.
Дефолт.
А у нас зеленый софтом.
Дефолт. Ну я вижу, что он весь трясется.
Он софтом поебал.
Ты желтый вместе с ним, кстати.
Да это похуй, блядь, ну типа софтом они так играют хуёво это.
Total Domination.
Говорю, ты
Nie wiem, co oni tam mówią.
Вроде сайт. Firebox, firebox.
No. Przez boksa to tam nic, no spokojnie. Lucky shot, lucky shot. Total. Nie rozumiem ich.
Он на свою продаст, если она у него в канале.
Nie rozumiem, co oni mówią.
Да заткнись нахуй, животное, блядь, ты сидишь.
Na chwilę ich zmutuję. Wszyscy jeden pałac. Uff. Gościu, to się lepiej nie wychylał. O, widziałem. Gościu, ja się może lepiej, żebym nie wychylał. Widzi go. Nice.
Шорт.
Jungle близко. Jungle еще.
No. Nice.
Чё ты обосрал?
Chłopco mi wychyla.
Ну, тебя как минимум.
Nie wiem.
<laughs> Я не знал,
Okej.
что ты какого-то женского пола или ты транс.
Okay. Smoka na CT, żeby mieć łatwego planta.
Долбоебина.
<laughs> Nice shot. <laughs> Knife. GG guys. Bez rank upa.
Лохи вы ебаные.
Bez rank upa.
Сосать хуй животные.
Babo. Jo, alski. <laughs> Nie no. Dobra. Dobra, a więc to wszystko. Dzięki wam za oglądanie. Ciekawe, czy dostanę waka za to, co teraz robiłem tę akcję w ogóle. <laughs> Na razie i cześć.